W których ktoś tam, jakiś Toynbee czy Davis z rozmachem proponuje swoją wizję dziejów, tylko kryją się te fakty i fakciki we wspomnieniach. No więc we wspomnieniach indywidualnych, rodzinnych, w pamiętnikach i pamiętniczkach. Niektórzy z Państwa może już się do tego zabierali, ale może jakoś straciliście wenę i nie macie pary, bo macie taką wizję, że jeśli pamiętnik, no to on musi mieć tak z 500 stron i grube okładki. Proszę Państwa, jeżeli spiszecie na kartce A4 kilka podstawowych faktów dotyczących mamy, cioci, wujka, babci, prababci, to to jest ważne dla historii. Bo dziś wy o tym nie wiecie, do jakiej układanki ten szczegół przez was zapisany, może nawet bez świadomości jego wagi, do jakiej układanki ten szczegół może pasować za lat 100, 200, jakiś pisarz czy jakiś filmowiec może tego kiedyś się uczepi i odkryje w waszym rodzinnym pamiętniczku szczegół, który jest kluczem, który otwiera jakąś sytuację wcześniej niezrozumianą. Więc ja Państwa namawiam do tego, żebyście nie tylko czytali dodatki historyczne do gazet, ale żebyście sobie zadali ten trud, żeby spisać, poczynając od takiego prostego inwentarza zdarzeń, osób, dat, żebyście spisywali tę historię, która wam jest dostępna przez własną rodzinę. Bo inaczej jesteśmy zdani na właśnie jakieś szerokie narracje, a nie mamy jak ich potem rozminować, jeśli brakuje nam faktów.
Chciałem coś konkretnego powiedzieć.
A